Cześć! Dziś bierzemy na warsztat rządowy program Klub na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Rozłożymy go na czynniki pierwsze, żeby powstał z tego prosty i praktyczny poradnik dla wszystkich lokalnych klubów sportowych. No dobrze, przejdźmy do rzeczy. To jest naprawdę spora szansa dla klubów, które na co dzień pracują z dziećmi i młodzieżą. Zobaczmy więc, o co w tym wszystkim chodzi. Okej, zacznijmy od samych podstaw. Czym w ogóle jest ten cały program Klub i na czym on polega?
Mówiąc najprościej, to jest po prostu wsparcie finansowe od rządu, takie bezpośrednie na te najważniejsze codzienne potrzeby klubu, czyli na przykład na wynagrodzenia dla trenerów, na nowy sprzęt czy na zorganizowanie obozu. No i tu pojawia się kluczowe pytanie: kto właściwie może takie pieniądze dostać?
No właśnie, czas na sprawdzenie warunków. Żeby w ogóle myśleć o tych środkach, klub musi spełnić dwa takie, no, absolutnie podstawowe wymagania. I one nie podlegają żadnej negocjacji.
Po pierwsze, doświadczenie. Klub musi istnieć i być oficjalnie zarejestrowany od co najmniej trzech lat. A po drugie, i to też jest bardzo ważne, chodzi o wcześniejsze dotacje. W poprzednim roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym, łączna kwota otrzymanych dotacji publicznych na szkolenie nie mogła przekroczyć dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Warto też wiedzieć, że z góry wykluczone są na przykład fundacje, polskie związki sportowe, no i generalnie wszelkie podmioty komercyjne, jak spółki. Ale jeśli klub jest stowarzyszeniem lub U K S-em i spełnia te dwa pierwsze warunki, to super, można iść dalej. A dalej jest to, co pewnie interesuje wszystkich najbardziej, czyli pieniądze.
Dokładnie tak. Przejdźmy do konkretów. Program oferuje dwa różne progi finansowania, a to, ile można dostać, zależy od tego, jak duży jest klub.
Kluby jednosekcyjne, czyli te, które prowadzą zajęcia w ramach jednej dyscypliny sportowej, mogą liczyć na wsparcie w wysokości dwunastu tysięcy złotych.
Ale jeśli klub jest większy, czyli wielosekcyjny, to kwota rośnie do siedemnastu tysięcy złotych. Jest tu jednak ważny warunek. Musi w nim pracować co najmniej dwóch trenerów w co najmniej dwóch różnych sekcjach sportowych.
Dobrze, ale dostać pieniądze to jedno, a na co można je wydać? Tu zasady są całkiem przejrzyste. Jest jeden żelazny punkt. Minimum dwadzieścia procent całej kwoty musi pójść na wynagrodzenia dla trenerów. To jest obowiązkowe. A co z resztą? Tu jest już spora elastyczność. Można te pieniądze przeznaczyć na dalsze pensje, na zakup nowego sprzętu sportowego albo na zorganizowanie obozu.
Jest jeszcze jedna rzecz, tak zwany wkład własny. To pięć procent kwoty dotacji, ale spokojnie, to wcale nie muszą być pieniądze wyjęte z konta klubu. Wkład własny może być bezgotówkowy, na przykład w formie wycenionej pracy wolontariuszy, co jest naprawdę sporym ułatwieniem.
Okej, warunki, kwoty znamy. To co dalej? Jak się o te pieniądze ubiegać? I tutaj uwaga, bo czasu wcale nie ma tak dużo. Terminy są bardzo, ale to bardzo ważne, więc warto ich pilnować.
Cała akcja rusza drugiego marca w południe. System do składania wniosków będzie otwarty do trzydziestego marca niemal do północy. To oznacza, że na zebranie papierów i wypełnienie wniosku jest niecały miesiąc. Cały proces odbywa się wyłącznie online przez system o nazwie Amodit. A na wyniki trzeba będzie poczekać do końca kwietnia.
A co trzeba przygotować? W sumie to cztery podstawowe dokumenty, które trzeba będzie załączyć w formie plików P D F. Po pierwsze, aktualny odpis z rejestru, na przykład z K R S. I tu uwaga, musi być świeży, czyli nie starszy niż trzy miesiące. Dalej oczywiście statut klubu. Na koniec trzeba dołączyć dwa podpisane oświadczenia, jedno o dotacjach za zeszły rok i drugie o zgodności dokumentów z prawdą.
Już prawie koniec, ale zostały jeszcze takie ostatnie bardzo ważne szlify. Kilka kluczowych zasad i jedna, nazwijmy to, profesjonalna wskazówka, żeby nie wpaść na minę przy składaniu wniosku.
O czym więc trzeba pamiętać, planując wydatki? Wszystkie działania finansowane z dotacji muszą zmieścić się w terminie od pierwszego stycznia do trzydziestego listopada. Po drugie, program jest dla dzieci i młodzieży, więc uczestnicy muszą mieć mniej niż osiemnaście lat. Jeśli planowany jest obóz sportowy, musi on trwać minimum pięć dni i być obozem wyjazdowym. I na koniec bardzo ważna sprawa. Tych pieniędzy nie można przeznaczyć na opłaty startowe ani na organizację turniejów.
I teraz ta obiecana wskazówka. Naprawdę warto to zapamiętać. Zanim kliknie się w wyślij, trzeba koniecznie, ale to koniecznie sprawdzić, czy zarząd klubu ma aktualną kadencję. To może wydawać się drobiazgiem, ale to jeden z najczęstszych błędów formalnych, który powoduje, niestety, automatyczne odrzucenie wniosku. Wielka szkoda byłoby stracić szansę przez coś takiego.
Podsumowując, program Klub to jest naprawdę świetna okazja, żeby zainwestować w trenerów, kupić nowy sprzęt i po prostu pomóc rozwijać się młodym sportowcom. Warto się do tego dobrze przygotować i oczywiście spróbować. Powodzenia!